Witam, Mateusz z tej strony GPreptiles. Mamy kolejny znios w tym sezonie. No i jak widzicie, samica złożyła w dosyć dziwnym kształcie te jajka, taką podkowę. Tak czy siak jej zabiorę, więc nie ma to jakby znaczenia, aczkolwiek dziwnie by jej się pewnie na nich siedziało, ciężko by jej było je objąć dokładnie, żeby wszystkie były ogrzane. Tak czy siak, samiczka Yellowbelly 100% het Clown, łączona z samcem Pastel Clown, czyli dokładnie to samo łączenie co w zeszłym roku. Mam nadzieję, że trafię wreszcie samiczkę Pastel Yellowbelly Clown dla siebie, żeby móc ją sobie zostawić do dalszej hodowli. No i mamy 6 jajek. Tutaj jest jeszcze jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Także troszkę gorszy wynik niż w zeszłym roku. W zeszłym roku dała 8. No ale nic, ściągamy ją z jajek i zobaczymy, co tam mamy dokładnie. Ściągnąłem samicę z jajek. No i tak jak mówiłem, mamy 6 ładnych jajek. Już je prześwietliłem, wszystkie są zapłodnione. Zrobiłem też znaczek ołówkiem na każdym, żeby było widać, gdzie jest góra, w razie gdyby mi się coś poprzekręcało na etapie przekładania, czy też potem w pojemniku do inkubacji. Tutaj mamy tak zwany bubek, to się nazywa z angielskiego. No i jest to jajko jakby zapłodniona część z częścią jakby niezapłodnioną. No i cóż, mamy mniej więcej 50% szans, żeby to się wykluło, przynajmniej z mojego doświadczenia. Raz mi się kluły, raz po prostu zdychały w jajkach, także zobaczymy. Tak czy siak jest zapłodnione, ma dosyć silne, ma dużo, dużo żyłek, także miejmy nadzieję, że wszystko się wykluje i będzie fajny maluch z tego. Przełożyłem już jajka do pojemnika do inkubacji. Wszystkie razem ważyły 699 gramów. No i cóż, mam nadzieję, że w ciągu 56 dni zobaczymy fajne maluchy. Głównie zobaczymy, czy ten jeden się wykluje. No tak jak powiedziałem, 50% szans. Także mam nadzieję, że ten szybki filmik Wam się podobał. Subskrybujcie kanał, bo już niedługo więcej zniosów powinno się pojawić. No i polubcie oczywiście. No i do zobaczenia w następnym odcinku.